Dzień dobry, tutaj Jabond. Mam takie przemyślenia, zbliża się święto niepodległości jedenastego listopada. Pomyślałem sobie, że warto by coś tutaj przedstawić. Akurat dysponuję piosenką nie, do, nie do, odnoszącą się do tamtego okresu, czyli do Legionów Piłsudskiego i do tysiąc dziewięćset osiemnastego roku, ale w jakimś sensie do naszej niepodległości. Przygotowałem taką piosenkę Bohaterowie spod Monte Cassino. Uważam, że tamte pokolenie, też walcząc tak daleko od kraju, ponosząc straty, ginąc, też walczyli o naszą niepodległość. Ale jak to wyglądało później w historii, to chyba wszyscy doskonale wiecie. Także też myślę, że o tamtych pokoleniach, o tamtych czasach też trzeba pamiętać i stąd właśnie ta piosenka. Tekst jest całkowicie mój, no a muzyka to tak jak tutaj większość na tych moich piosenkach, w moich piosenkach y, utworzona y, cyfrowo. Także y, proszę o lajki, jakieś komentarze, jeżeli wysłuchacie tego, czy wam się podobało, czy nie, czy mieliście jakieś tam inne odczucia. Zapraszam, link będzie tutaj na dole.